Znajdujemy się w miejscu, gdzie 14 lipca w godzinach popołudniowych, dokładnie przed godziną 5, przeszła trąba powietrzna przez nasz teren. Jest to odległość mniej więcej 18, ponad 18 km. Na takim odcinku przeszła ta trąba, wywalając, jak tu widzimy, całe połacie drzewostanów, głównie drzewostanów sosnowych. No w tej chwili jesteśmy na etapie zamawiania usług leśnych w celu uprzątnięcia tego terenu. Dostajemy również pomoc od sąsiadów z Nadleśnictwa Dąbrowa. Przyjeżdża harwester. Masę szacujemy na około 100 tysięcy metrów sześciennych. Też nie wiemy do końca, czy ta masa jest prawidłowo przez nas oszacowana. Bliższe dane, jakby może przeanalizował całą bazę SILP-u, pewnie by się udało to bardziej szczegółowo. W tej chwili chcemy się skupić na surowcu wielkowymiarowym, który za chwilę, no to jest kwestia 4 tygodni, zsinieje i on już nie będzie przez przemysł tak poszukiwany. W późniejszym etapie będziemy usuwać drewno to średniowymiarowe, czyli głównie są to sortymenty do przerobu przez przemysł celulozowo-papierniczy, płytowy. No nieszczęście jest takie, że no gro jest drzewostanów starszych, są to trzecia, czwarta klasa i piąta klasa wieku. Niewielki udział młodników i uprawy okazało się, że nie ucierpiały prawie w ogóle, tylko te, na które poleciały starsze drzewostany po sąsiedzku, te, które zostały wyrzucone na tą powierzchnię. W ogóle mamy w planie uprzątnąć to do końca pierwszego kwartału przyszłego roku. Czy nam się uda, trudno powiedzieć. No, przy tych siłach, jakie mamy i ilości ofert, która w tych dwóch dniach spłynęła do nadleśnictwa, nie powinno być problemu. Zmarnowało się sporo surowca tego o lepszych klasach jakości. Ono jest popękane, jak widzimy, rozsypane. To drewno nie nadaje się już do przerobu na pewno przez tartaki. Co się nie uda sprzedać, uruchomione zostaną rębaki. Potem wiadomo, no czeka nas uprzątnięcie powierzchni takie końcowe i przygotowanie gleby pod odnowienie.
Muszę powiedzieć, że te drzewostany nie mają jakoś szczęścia. W latach 20. zniszczyła te drzewostany strzygonia chojnówka. W końcówce lat 70. wystąpiła tu duża gradacja brudnicy miszki na olbrzymim obszarze kilku tysięcy hektarów. I można powiedzieć, dzięki zaangażowaniu ludzi, technice, samolotom, w ciągu 2, 3 lat daliśmy radę uporać się z tym kataklizmem i te drzewostany w dalszym ciągu cieszyły oko i turystów, i nas leśników. Aż do tego czasu, kiedy w ubiegłą sobotę o godzinie 17 powiew silnego wiatru, można powiedzieć wir powietrza, tornado, króciutkie, 2-3 minutowe, zniszczyło ten cały dorobek nasz 80-letni. Bardzo mnie smuci ta sytuacja, ponieważ przez 40 lat mojej pracy włożyłem tu dużo swego zaangażowania, takiego również uczuciowego. W tej chwili jest to nieważne. Został ogrom pracy. Mnie tej pracy zostało niedużo, ponieważ do emerytury zostało tylko pół roku. Ale sądzę, że nie zostawię kolegów z tym problemem, żeby nie powiedzieli, że uciekam przed tym, co należy dalej robić, a więc czym prędzej zrobię, tym prędzej odejdę. Jak będzie to dłużej trwało, to dłużej. No, trzeba będzie się zastanowić.